But if you close your
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Patryko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, jesteśmy na Womp Us Arena jeden versus jeden. W tej chwili gramy z JestemMiszczu. E, jest w tej chwili właśnie na arenie, niestety nie udało mi się teraz wygrać i do niego dołączyć. On udało mu się wygrać na arenie tam e, pierwszej i, i udało mu się po prostu awansować, znaczy nie awansować, bo w sumie jeżeli wygrywamy, to awansujemy, a jeżeli... nie wiem, aha, tam jest. Jeżeli wygrywamy, to awansujemy, jeżeli przegrywamy, to y, idziemy o jedną niżej. Jesteśmy właśnie z JestemMiszczu jeden versus jeden. Tutaj y, Lew do mnie napisał, czekajcie, odpiszę. Dobra, odpisałem. Wygraliśmy z mistrzem, jesteśmy na arenie numer jeden. Y, dobra, o, tam jest ziomek, dobra, dostał głowę. Udało nam się. Y, I na czym polega Womp U S? Womp U S polega na tym, że wchodzimy na jakiś tryb, wygrywamy. I za każdą wygraną dostajemy dziesięć centów, a za każdą przegraną tracimy dziesięć centów. Czyli że ja w tej chwili raz przegrałem dziesięć centów i cztery razy wygrałem, czyli że jestem trzydzieści centów na plus na tej arenie, znaczy na tej arenie ogólnie. O kurde, dostał laga. Dostał niby za trzydzieści jeden, bo słyszałem dźwięk głowy. No i tak to się prezentuje. Niestety jest to wersja beta i na razie straszne są lagi. Dobra, tutaj straszne są lagi, więc ciężko się trochę strzela. Kebab dostał głowę, on ma Suprema, ja mam ledwo kurde kałacha, więc, więc naprawdę chyba dobrze mi idzie. E, e, link do strony macie podany w opisie. Niestety nie siadło nam sześćdziesiąt osiem i mam jakąś klątwę na tego, e, na tego osobnika, na tą osobę po prostu. Dobra. O kurde, ale mi w jumpie strzelił. No, no, no jest strzał, nice strzał. E, No i właśnie możecie sobie zarabiać. Minimalna kwota do wypłaty to jest dwadzieścia pięć euro. Na PayPala sobie możecie wypłacić, czyli że trochę trzeba pograć, żeby sobie nazbierać, no ale za to, że gracie, dostajecie pieniądze. Tutaj kebab dostał głowę z full auto, dosyć kijowe full auto, no ale się udało go jednak zabić, nie zauważył mnie. I, i ten. Y, możecie sobie spokojnie tam na PayPala wypłacić pieniądze. Dobra, leżysz. Dobra, na Arena jeden wracamy, siedem na cztery, nie jest źle. E, wypłacamy sobie po prostu na PayPala albo po prostu zbieramy dalej. Tylko najciężej za tych dwudziestu pięciu dać, później to już e, jest e, łatwiej. Też możecie mieć konto chyba premium tutaj. Jeżeli konto premium, jeżeli tutaj sobie na przykład wpłacicie pięć euro na grę, to awansujecie na konto premium. Czekajcie, bo to jeszcze nie mogę skupić w gadaniu, jak tak gram. Dobra.
O kurde, lagi, lagi, lagi. Chciałem mu kosę założyć, nie udało się. Eee, na czym to ja tam stanąłem? Eee, na tym chyba wypłacaniu, że po prostu ciężko jest dojść do tych dwudziestu pięciu euro i, i, i ciężko później to wypłacić. Ale trzeba sobie jednak pograć i, i dać sobie szansę. Jeszcze to wygląda tak, że... Yy, dobra, czekajcie, no nie udało się. To wygląda tak, że jak wpłacicie sobie, już chyba się powtarzam, no ale powtarzam się, to powtarzam. No ciężko się skupić grając, bo nie, nawet nie dogrywam głosu, tylko teraz normalnie gram i do was mówię. Ym, za pięć euro możecie mieć zweryfikowane konto, które tam ma, tam daje wam tam możliwości. Jeszcze jest coś takiego jak klepki, za klepki możecie wchodzić na giveaway, tam na przykład jest na, na dziesięć euro w tej chwili giveaway na e, Steamie i na dziesięć do Lola. Zobaczymy czy... O, kebab, kebab, kurde, nie trafiłem ani jednego shota. No niestety. Yy, serwery no nie najlepsze, do, no dochodzę. Dobra, zabity. Full auto przeciągnięte. Yy, ciężko się w sumie tutaj trochę gra na tym pingu. Jeżeli było tak średnio, chociaż sto pingu, a nie tak te sto pięćdziesiąt, no to jakoś by się grało. Dobra, siedzi. Kebab dostał główkę. jedenaście na osiem. Ciekawe, aha. I jeżeli skończycie rundę i wyjdziecie, to nalicza wam się, ile e, zarobiliście. Dobra, teraz muszę to ugrać, bo będę miał więcej pieniędzy. A, jednak się nie udało. czterdzieści dwa mniej. A nie, jednak to nie jest runda finałowa. O kurde. Mikser też dostał za sześćdziesiąt. No i więcej pieniędzy bym dostał. No i w tej chwili mam jedenaście na dziesięć, praktycznie nie jestem w ogóle zarobiony. dziesięć centów na plus, o ile dobrze mi, dobrze to przeliczam. Kebabowi też chyba nie idzie za bardzo, chociaż strzelił mi ładnie głowę, ma dziesięć na dwanaście, no. On też ma dziesięć na dwanaście, to nie jest dosyć dobrze. Ciężko, uwierzcie mi, grać i, i skupić się, dobra, dostał. Dziwne, widzieliście taki ping? Ja już byłem za skrzynką i nagle przyciągnąłem ten full auto i dostał jeszcze przez skrzynkę. Dobra, dwanaście na jedenaście. No, ładnie wychylił z prawej strony. Ja byłem wcelowany raczej na, na środek, że wyjdzie mi środkiem, a on bokiem, kurde, się skampił. Biega mi. O, biegał mnie, słyszałem go, kurde, ale słabe zareagowanie według mnie. No, według mnie, no nie zabiję. Kebab. Dobra, chciałem mu kosy założyć, ale się nie udało. Aj, kurde. Może gdybym kosy nie wyciągnął i tak jak on zreloadował, to miałbym większe szanse. No i teraz jestem trochę udupiony. Jeszcze ten mnie dobija dwanaście na piętnaście, nic nie gram w tej chwili. dwadzieścia dwa na siedem ma tam ziomek.
No, nic nie gram, nic nie gram, nic nie gram. Kurde, przerąbałem już praktycznie czterdzieści centów. No chuj, dobra, on nawkował. Dobra, chociaż wracamy na arenę drugą i wygrywamy rundę. Ciekawe, czy Kebab wygra. Walczy z, walczy z tym Harley'em Queenem. Przegrał. Harley go pokonał. No i Kebab dwanaście na szesnaście, mam trzynaście na szesnaście. I czym dłużej gracie, tym tam większy zysk macie. Bo na przykład zagracie sobie teraz, to jest jedna z aren, zagracie sobie pięć pod rząd, tam będziecie pierwsi lub drudzy, czyli że będziecie tam mieli staty dosyć na plus. I możecie sobie zarobić. No i właśnie teraz e, jest e, przy, no, koniec rundy, koniec w sumie te, te, tego meczu, no można to nazwać meczem. Pisze sześć sekund i przerzuca nas na kolejną mapę. I jak sobie po prostu wyjdziemy i wejdziemy na stronę, to będzie nam pokazywało, ile zarobiliśmy. Ja teraz nie mogę zrobić, e, powiedzieć wam, ile zarobiłem, ponieważ em, mam ustawione nagrywanie tylko na obraz gry i po prostu wywali, wywali pewnie nagrywanie, albo po prostu będzie nagrywać gra, ja tam będę na przeglądarce i nic nie będziecie z tego widzieć. Ale za chwilę zrobimy cięcie i wam wszystko pokażę tam na stronie, jak to wygląda. E, więc e, tylko pokażę wam, jak tutaj będzie załadowanie mapy, jak to jeszcze raz wygląda. Wyjdziemy sobie i zobaczymy, ile zarobiliśmy. Więc zagramy sobie tutaj jeszcze chwilę. E, dobra, wejdziemy do Tero, nie zdążyliśmy. Będziemy musieli oglądać kebab pierwszy. On, on, on dosyć dobrego tam, dobry tam komputer ma, ale głowę dostał. No i z kim gramy? Z kebabem gramy. Z kebabem gramy, czyli że mistrzu tam on się chwalił tam na Facebooku, repy jak zawsze wysyłał, bo to wiecie, to taki y, nasz kebab. Dobra, czy będzie? Dobra, przeciągnięty dobrze full auto. Wracamy na arenę pierwszą. jeden na zero K D ratio. Jak najwięcej trzeba fragów zdobyć. Dobra, drugie. Y, dwa zero K D ratio, dostał głowę na dzień dobry. No i jednak to nie było do-, idealne, idealne strzał w głowę, ale jednak y, udało mi się tak strzelić fartownie, że akurat był napingowany na, i dostał tą głowę po prostu, tak? Dobra. Dostał. Kurde, chciałem, myślałem, że on tam stoi i chciałem przez te beczki, przez końcówkę może jakąś głowę ciachnąć, tak samo jak przez skrzynki można. Tam się chyba nie da wskoczyć. No i zagramy sobie jeszcze chwilę, tutaj runda z, druga z pięciu. Tam e, napis był, dobra, jeden zero dla nas jest. Dobra. jeden zero dla nas. Nie wiem, dlaczego jest jeden zero dla nas. Pozostało cztery rundy do końca. Trzy rundy. Nie, to się nie resetuje przecież. No nie wiem, dobra, gramy z kebabem. Chciałbym mu kosę, wiecie, założyć, ale on chyba górą gdzieś idzie. Dobra. Aj, nad głową wszystko, kurde, źle przeciągnąłem full auto. Dobra, trzy na dwa mam, on ma pięć tam na dwa. Awk? Nie, biegnie, słyszę kroki. On pobiegł drugą stroną. Dobra, zaczaimy się tutaj na niego.
No co ja zrobiłem? I w ogóle zlamiłem tą sytuację. W plecy go nie trafiłem. Dobra, sobie zraszuję tutaj. Ludzie nie lubią, jak się raszuje, ale on chyba też zraszował. No trochę tam zraszował, skampił się za skrzynką, no. Dobra, to jednak nie było raszowanie z jego strony. Tamten znowu leci w lewą, ja sobie po prostu będę raszował, ale się teraz mi nie udało, mikser nie dał się wykiwać. Dobra. Yy, nie wiem czy... Nie, to nie jest chyba prawdziwy mikser z YouTube'a. Mikser z YouTube'a. Ale kebab na pewno jest, bo tam mistrzu pisał, ref wysyłał i tam na stronie w ogóle pisał wszystko, że gra. A jestem chyba bez nikogo na arenie. Dokładnie, z Enzo. Aha, bo on wyszedł. Dobra, to awans dostanę do, chyba do następnej rundy. Kebab tam ładnie ciśnie, osiem na trzy już ma. Ja też bym chciał jakiś kurde ładny, y, ładny K D ratio sobie nabić, bo w tej chwili jeden zero to niedobrze. On biegnie drugą stroną. Skacze. Pobiegł tam. No nie, jak to nie trafione zostało? No, y, full auto źle przeciągnąłem znowu. Mam trochę... Dobra, dostał. Dobrze, że był, był ten po prostu na shifcie. Ostatnia runda. Dobra, leży mikser. Wracamy na pierwszą arenę z Kepsem, walczymy. On ma jedenaście na trzy. Kurde, ładnie mu siada teraz. O, no. No, siada mu ładnie teraz, no nie powiem, głowy ładne sadzi. Najpierw ja mu głowę, teraz on mi głowę, no i, i on zostaje na jedynce. Ale nie no, fajnie jest tak sobie pograć. Yy, jeden na jeden ja na pewno będę prowadził tej serię z tej strony. Więc jeżeli też sobie chcecie pograć ze mną, to link w opisie. Yy, ja zaraz po tym, po tej arenie tam pokażę wam wszystko co i jak na stronie, jak się posługiwać. Wszystkim dostał tutaj mikser głowę. Wracamy na jedynkę chyba do kebaba, bo on tam pokona tego z Pi Castillo, no dokładnie pokonał go. Ładnie K D ratio sobie nabija. trzynaście na trzy. Jedna runda cztery zero. Oni wygrywają. O kurde, nie no, sadzi te głowy kosmiczne. Kosmicznie sadzi te głowy. Dobra, ja sobie tutaj przypikuję trochę. Jak widzicie, ja lubię sobie tab włączać i to jest moja, moja dygresja. Po prostu nie potrafię się od tego oduczyć. Co chwilę tylko bym tab sprawdzał. <laughs> Który w tabeli w ogóle. Dobra, znowu z kebabem gramy. No i znowu full auto źle przeciągnięte. Dobra. Druga arena z mikserem. Teraz on już. No i teraz wiedziałem, on mi teraz strzelił głowę. Ja mu pod rząd teraz dwa razy strzeliłem głowę, teraz on mi strzelił. I tak to wygląda, no. Trzeba jednak skilla ćwiczyć i... i się nie poddawać. Ja tam jedynie ten kałaszek marny, ale ostatnio w C S A nie grałem. Co ja z nikim na arenie nie byłem, no. Dobra, znowu z mikserem gram.
Dobra, mikser leży. Dobrze się wcelowałem. Wiedziałem, że wychyli na prawo, to celowniczek na głowę i jedziemy. Chyba w drugą stronę poleciał. Wiedziałem, że tak zrobi. Wiedziałem, że na mnie wychyli. To lekko strefik w prawo i czekałem, aż wychyli. Co on digla ma? Co on diglem gra? Chyba ha. Dobra, na shifcie. Idziemy. Chciałem kosę. Myślałem, że dam radę mu kosę założyć, jakby poszedł w tamtą stronę, no ale jednak mnie zobaczył. A ja tak chciałem, kurde, ninja taką zrobić. Dobra. O, czy damy radę? Damy. Dobra. Siedzi. Koniec. jedenaście na dziesięć. I teraz disconnectuję tutaj sobie po prostu. Czekajcie, żeby wszystko się naliczyło, żebym mógł dostać. Dobra, nalicza się już wszystko. Disconnect, wychodzę z areny. Disconnect. I widzimy się teraz ścięcie na widok strony. Dobra, ziemeczki, jestem tutaj. Jak widzicie zero zero pięć, ale przed chwilą pisało jeden piętnaście, piętnaście na trzynaście. Zarobiliśmy pięć centów, nie wiem dlaczego przed chwilą jeszcze było jeden euro, ale dobra. Leave. I czy nam się wszystko naliczyło? jeden dwadzieścia dziewięć, to chyba miałem wcześniej jeden dwadzieścia dziewięć, aha, zero siedemdziesiąt dziewięć. Nie wiem po prostu, co się dzieje i jeszcze znowu mi pokazuje, że win cztery, loss pięć i teraz przegra-, wygrałem, o, wygrałem pięć centów, a przegrywałem cały czas dziesięć. Nie wiem, co jest według mnie strasznie zbugowane. Feeding, y, request withdraw, siedemdziesiąt dziewięć do centów do wypłaty. Nie wiem, dlaczego tak jest, coś zbugowane jest chyba, ale cztery do pięciu losów. Nie ogarniam tego, pójdę po prostu na inny tryb i zobaczymy, co się stanie. Więc czekajcie. Kliknijcie join, wbijacie do gry, za każdego killa dostajecie, a za D D wam odejmuje tyle. Czyli że za D D nam odejmuje pewnie więcej niż za dostajemy za killa, bo strona musi zarabiać. No ale jednak można tutaj sobie zarobić, już widziałem, że ludzie tam wypłacali, więc jeżeli chcecie sobie ze mną pograć i seria będzie też tutaj strony, wchodzicie sobie, logujecie tam się z linku w opisie, udostępnię, tam uzupełniacie dane. To jest właśnie mój link, affiliates. Yy, I, i, i się logujecie, tutaj bread też zdobywacie, na przykład ja mam czterysta siedemdziesiąt już chlebków i mogę na przykład wjechać, tutaj już jest tysiąc czterysta czterdzieści osiem w puli, jakbym wjechał za te czterysta siedemdziesiąt, to bym miał czterdzieści, dwadzieścia cztery procent szans, więc ja sobie tam poczekam jeszcze sześć dni do końca, zostało ends, gdzie tu jest ends, nie mogę, nie mogę, yy, wyjść z tego. Yy, dobra, sobie po prostu cofnę, Womp U S, cofamy sobie tutaj na stronę Womp U S-a, sign up, będziecie mieli sobie login przez Steam, no i wszystko. Ja mam elo tysiąc sto siedemdziesiąt sześć, cztery na pięć, wygra-, cztery wygrane, pięć przegranych, nie wiem, jak to jest liczone.
Dziwnie tutaj jest to właśnie liczone, ale e, jest to dopiero beta test, tutaj są partnerzy, właśnie games, tutaj sobie wybieracie LOL, Overwatch, C S G O, oczywiście my wybieramy e, C S A, tutaj macie właśnie te dojście do aren, więc jeszcze ja wam już dziękuję w sumie za oglądanie tego odcinka, to jest właśnie Womp U S, granie jeden versus jeden, do zobaczenia, trzymajcie się, elo!